Marianie na Marymoncie posługują w pracy duszpasterskiej w parafii. Nasza parafia liczy około 8 tysięcy osób. W tej parafii pełnimy posługę sakramentalną, przygotowując dzieci do pierwszej Komunii Świętej, młodzież i dorosłych do sakramentu bierzmowania, narzeczonych do sakramentu małżeństwa, posługę wśród chorych, cierpiących. Nasza parafia ma wiele wspólnot. Najstarsza wspólnota neokatechumenalna, która została założona jako pierwsza w Warszawie. Na dzień dzisiejszy są trzy wspólnoty. Wspólnoty młodzieżowe, posługa wśród studentów Szkoły Głównej Służby Pożarniczej, posługa wśród małżeństw. Mamy kilka kręgów małżeństw Kościoła domowego i wspólnot parafialnych. Posługa wśród ubogich i bezdomnych. Dwa razy w tygodniu wydawane są posiłki dla bezdomnych i ubogich w środy i w czwartki. Prowadzimy również dzieła miłosierdzia. Osoby starsze i młodzi wolontariusze chodzą po chorych, posługując im i towarzysząc im czy rozmową, czy robiąc zakupy. Staramy się być parafią, która jest miejscem dla każdego. Jak na wzór Maryi pragniemy słuchać każdego człowieka, dawać mu też nadzieję, że Chrystus jest tym, który zawsze szuka nas, który pragnie naszego szczęścia, pragnie być w naszym życiu tym, który nas inspiruje i motywuje.
Najpierw w małżeństwie jest to wolność drugiej osoby, mojej żony, mojego męża. Ja nie mogę od niego wymagać, nie mogę go zmusić do dobra.